Ksiaze Harry ma tajny plan zwiazany z przyjaciółka Meghan jest tego pewna. Oficjalna koronacja Karola trzeciego odbedzie się już za dwa tygodnie, w sobotę szóstego maja. Na uroczystości pojawi się ostatecznie ksiaze Harry, ale wszystko wskazuje na to, że będzie to wyjątkowo krótka wizyta. Według ostatnich medialnych doniesień młodszy syn monarchy natychmiast po zakończeniu ceremonialu uda się na lotnisku, by wrócić do przebywającej w U S A żony i dzieci. Tego samego dnia przypadają urodziny jego syna Archiego. Członkowie rodziny królewskiej nie darza księcia Sussex przesadna sympatia, dlatego nikt nie ma jako szczególnie zabiegać o to, by umilić mu krótka wizytę, a tym bardziej namawiać go na dłuższa. Zdaniem dawnej przyjaciółki Meghan Markle kontrowersyjna para będzie chciała wykorzystać zachowanie royalsów przeciw nim samym. Jaki plan mają Harry i Meghan? Wydana na początku roku autobiografia księcia Harry'ego przyniosła mu olbrzymi zastrzyk finansowy. Nie byłoby więc nic dziwnego, gdyby Sussex zdecydował się na stworzenie drugiej części. Zwłaszcza w sytuacji, gdy Meghan i Harry zostali odcięci od królewskiego majątku. A wciąż pragną żyć jak arystokraci. Rzecz w tym, że brat księcia Williama wyprztykał się już zapewne z większości ciekawszych historii i nie może sobie pozwolić na odpuszczenie tak wiekopomnego wydarzenia jak koronacja nowego monarchy. Tak przynajmniej spekuluje Lizzie Cundy, była przyjaciółka Meghan Markle. Kobiety poznały się na przyjęciu charytatywnym w dwa tysiące trzynastym roku i szybko nawiązały nić porozumienia. Drogi żony młodszego z braci i znanej jako osobowość telewizyjna Cundy z czasem się jednak rozeszły. Teraz celebrytka wykorzystała zbliżający się przyjazd księcia Harry'ego jako okazję, by w niego uderzyć. Cundy w dalszej części wywiadu dla G B News podkreśla, jak wielkie wrażenie zrobiła na niej postawa Karola i który wielokrotnie próbował pogodzić zwasnione strony i wyciągał rękę na zgodę. Celebrytka uważa jego postawę za środka, ale najwyraźniej Harry i Meghan mieli odmienne zdanie. Dlatego tygodniami nie odpowiadali na zaproszenie, a dziś, zdaniem Cundy, używają kiepskiej wymówki o urodzinach Archiego. Harry, to się dla ciebie źle skończy. Tu nie chodzi o ciebie. Chodzi o twojego ojca i jego koronację, najbardziej monumentalny i wzniosły moment w życiu wielu z nas ostrzega była przyjaciółka Markle.